Uptown got its hustlers, the Bowery got its bums. 42nd Street got Big Jim Walker, he a bull shooting son of a gun. Yeah, he big and dumb as a man can come, but he's stronger than a country house. And when the bad folks all get together at night, you know they all call Big Jim Boss just because. And they say you don't tug on Superman's cape, you don't spit into the wind, you don't pull a mask off an old Lone Ranger, and you don't mess around with Jim. I don't do da da dee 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 dee. Well, out of South Alabama come a country boy. He said, I'm looking for a man named Jim. I am a bull shooting boy, my name is Willie McCoy, but down at home they call me Slim. Yeah, I'm looking for the king of 42nd Street. He drive on a drop top Cadillac. Last week he took all my money and it may sound funny, but I come to get my money back. And everybody say, Jack, don't you know that you don't tug on Superman's cape? You don't spit into the wind. You don't pull the mask off an old Lone Ranger, and you don't mess around with Jim. Ba-do-do-da-da-dee-dee-dee-dee-dee. Well, a hush fell over the pool room, and Jimmy come popping in off the street. And when the cutting was done, the only part that wasn't bloody was the soles of the big man's feet. Woo! Yeah, he was cut about 100 places, and he was shot in a couple more. And you better believe.
Krzysztof.
Mimo że tak na niego gadałem, był dla mnie ważny, a mówiłem, mówiłem, że nie dożyje zmiany charakteru.
Krzysiek, nie możesz tak ciągle się zadręczać.
Gdybym go nie przygarnął, nie doszłoby do tego. Żałuję.
Krzysiek, mam coś dla ciebie.
Co?
Zobaczysz, powinna poprawić ci humor.
No dobra, w sumie to skończyłem.
So what's up? You need me to watch your dog, ese? Simón.
I po co tu jesteśmy?
Zobaczysz.
O! Skąd go masz?
Pożyczyłem.
No, ładny, ładny.
Jest twój.
O!
Poważnie mówię, wsiądź do niego.
Nie, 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 nie mogę, Wito.
Sklej japę i wsiadaj.
No, fajny, fajny.
Jedź, może się przejedź.
Dobra. No fajny i wygodnie, ale jest to jednak nie mój golf.
Mój golf. Hasło rozpoznane. Witaj, tu asystent pokładowy Globalna Oaza lub francuska asystentka.
Co? Co jest? Halo, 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 co?
W skrócie Golf.
Cicho, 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 halo.
Czym mogę służyć?
Chwila, co tu się dzieje?
Jestem tu po to, by ułatwić panu podróż, a także pomagać w codziennych czynnościach. Czy chce pan zakodować system swoim głosem?
Ta!
Głos przyjęto.
Co potrafisz, golfie? Ty, golfa, jak ci mówić?
Jak tylko pan wygodnie. Zostałam wyposażona w szereg funkcji, od szukania drogi po autonomiczną jazdę.
Dobrze, to prowadź mnie do mojego domu.
Analizuję profil kierowcy. Wykryto adres. Cel, dom.
Prosiłbym w miarę szybko.
Rozumiem. Szybko.
O Jezusie Chrystusie Nazarejski, Matko Boska Wszechświatła! A Witold! Witold! Witold, coś ty zrobił? A! O! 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 A Witold, na miłość boską, do chuja wafla, Witold, co ty mi tu dałeś? Pomocy! A! Ja pierdolę, ale akcja, wolniej, błagam, ja kurwie, o, pomocy, tylko nie na drugi pas, błagam, ty, o nie, nie, nie na drugi, ja pierdolę, o, jak, o Jezus Maria, pomocy, ratunku! Jezu, stop, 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 jak to zatrzymać, Jezu, stop!
Coś nie tak, proszę pana?
Nie aż tak szybko!
Naturalnie.
Witold, Witold, Witold!
Fajny, nie?
Coś zrobił mój golf gada!
Jak to gada? Krzysiek, o czym ty pieprzysz?
Normalnie, posłuchaj, golfie, daj głos!
Do usług, panie Krzysztofie.
Ojejku, on mówi, hi, hi.
Niesamowite.
No, jest w dechę.
Golfie, biorąc pod uwagę, że mamy na pieńku z Kurkiem i Zbychem, jakie mamy szanse, że wyjdziemy z tego cało?
Analizując policyjną bazę danych, do której mam dostęp, jestem skłonna stwierdzić, że sytuacja jest względnie nie za ciekawa.
A po ludzku?
Jesteśmy w ciemnej dupie.
Golfie!
I co w związku z tym?
Mam pewien pomysł.
Jaki?
Musisz mi zaufać.
Wiedziałem, że będzie chujowy.
Zachowaj spokój i daj mi mówić, a będzie wszystko dobrze. Golfie, przejdź w tryb czuwania.
Przechodzę w tryb czuwania.
Kurwa, to co się odpierdala? Witam, też nie jestem zadowolony. Dzwoniłem do ciebie w sprawie interesów. Dlaczego niby mam cię tu nie odjebać, kurwa? Bo inaczej kurek odjebie ciebie. To najlepsze wyjście. To zapraszam za mną, kurwa, do biura.
O, jaki słodki!
Witold, stój, Witold! O, pan Woźniak, co pan tu robi? O! Kurwa, skąd ta muzyka? A czy to prawda, że w Jebaniskach nie spotkasz żadnego psa?
A wiesz czemu?
Bo tam wszystkie psy idą na smalec.
Co ty nie powiesz, a?
Woźniak może coś o tym wiedzieć, bo mieszka w Jebaniskach.
Woźniak, jebaniska!
Który mamy dzisiaj miesiąc? Powiedzcie proszę mi.
28.
Jak 28, no to liczymy raz, dwa, trzy, cztery i... A miesiąc, który mamy, już luty się zbliża, więc do odpowiedzi przyjdzie Boron. Zapraszam. Oh yeah! Oh, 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 oh. Szybko wyjdźcie z klasy, bo mam dyżur i wciskajcie telewizorek. Wyjdźcie z klasy, bo mam dyżur i wciskajcie telewizorek. Wyjdźcie z klasy, bo mam dyżur i wciskajcie telewizorek. Wyjdźcie z klasy, bo mam dyżur i wciskajcie telewizorek. Szybko, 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 bo mam dyżur. Ta! Szybko, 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 bo mam dyżur. Ho! To tylko płyn tak śmierdzi! Nikt tu wcale nie je ryby, a tym bardziej ja! Ha! Skowron weź, wyjmij miotłę, zamieć pod maszyną, a nie pod maszynę! Hej!
Krzysiek, ale on nie żyje.
A, faktycznie, zamieciecie wcześniej, to wyjdziecie wcześniej, proste. Zamieciecie wcześniej, to wyjdziecie wcześniej, proste. Zamieciecie wcześniej, to wyjdziecie wcześniej, proste. A jak nie, to siadać i się nie ubierać.
Zamieciecie wcześniej, to wyjdziecie wcześniej, proste.
Zamieciecie wcześniej, to wyjdziecie wcześniej, proste. Zamieciecie wcześniej, to wyjdziecie wcześniej, proste.
Zamknijcie to okno, bo już nie mogę wytrzymać. Nie słyszę waszych myśli, Gosia mi pluchę, ej, ej, kupimy ci rzeszuchę, ej, ej, ze mną się nie dogracie, ej, ej, prędzej się zesracie, ej, ej, ucz się niemieckiego, ej, ej, koleżanko i kolego, ej, ej, jest mi duszno i mam kuszno.
Kuszno, Iwona, co to w ogóle znaczy? W ogóle, co ty tutaj robisz? Skąd ty się tu wzięłaś? Przecież cię tu nie było.
Czy to ważne? Krzysiek, wracaj na bit, bo ci dobrze idzie.
Dobra. Ta, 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 ta. Witek.
Bardzo dobrze, ta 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 Zbychu, ta la la la, bardzo ładnie, ta la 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 la. I znowu ja. Pa pa para pa para pa para dupeczki. Zajebiście! Bo Opatów to całkiem niezłe miejsce do życia. Na jego temat krążą przesądy. Opatów, jaki umie jeździć! Hej!
Kurwa, będzie tego dobrego, kurwie syny jebane!
Tak, przepraszam. Tak jak wspominałem, musimy zawrzeć sojusz, aby pozbyć się kurka.
Tylko na czas wyeliminowania tego jebanego pedała, dalej znowu macie przepierdolone u mnie, kurwa!
No i deal!
Dogadali się. No co mamy nowego potężnego wroga.